Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją kolekcję lokomotyw i wagonów serii Tomek i Przyjaciele. Take n Play Tomek, Wooden Railway Tomek, Push along Edek, Take n Play Piotruś, customowy Piotruś Trackmaster, plastikowy Tobik, Take n Play Sylwek, customowy Boguś Adventures, Wooden Railway Panhandle i Take n Play Filip. Teraz będą, będą wagony Take n Play Ania albo Kla Klara, Sodorline Caboose wersja żółta, Ricky D, Trackmaster wagon pocztowy, Theater Farm wagon, wagon z paliwem, wagon do cięcia drewna, niebieski wagon, nieznośny wagon i Bilkar. To moja cała kolekcja lokomotyw i wagonów serii Tomek i Przyjaciele. Więc trzymajcie się, cześć.